W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Siostry i bracia, pozdrawiam braci w kapłaństwie, pozdrawiam was, siostry i bracia z ziemi lubawskiej, którzy co, co miesiąc gromadzimy się tutaj w naszym sanktuarium lipskim, aby przyzywać wstawiennictwa i orędownictwa Matki Najświętszej. Przywożę świeżo pozdrowienia z Jasnej Góry. Wczoraj po południu dotarliśmy do tronu naszej Matki i Królowej. O godzinie osiemnastej trzydzieści sprawowana była msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa Józefa Szamockiego, naszego księdza biskupa pomocniczego, który też był pielgrzymem na Jasną Górę od czwartego, bo czwartego sierpnia wyrusza pielgrzymka z Torunia i od czwartego do dwunastego pielgrzymował, dołączał do kolejnych grup naszej diecezji, także również i w naszej lubawskiej grupie pielgrzymce pojawił się, wygłosił konferencję. Przywożę jeszcze raz, mówię, pozdrowienia z tego świętego miejsca, gdzie króluje nasza Pani i Królowa, abyśmy mogli godnie sprawować i uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni i słabi. Spowiadam się Bogu.
Módlmy się. Boże, Ty raczyłeś uweselić świat przez wcielenie Twojego Syna. Spraw, abyśmy otaczając czcią Jego Matkę przyczynę naszej radości, nieustannie postępowali drogą Twoich przykazań i tam wznieśli nasze serca, gdzie są prawdziwe radości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Ciesz się i raduj, córo Syjonu, bo już idę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą ludem Jego. I zamieszkają pośród ciebie, a ty poznasz, że Pan zastępów mnie posłał do ciebie. Tak więc Pan zawładnie Judą jako swoim dziedzictwem w Ziemi Świętej i wybierze sobie znów Jeruzalem. Zamilknij wszelkie ciało przed obliczem Pana, bo już powstaje ze świętego miejsca swego. Oto Słowo Boże.
Duch mój się raduje w Bogu Zbawcy moim. Duch mój się raduje w Bogu Zbawcy moim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona I powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam was wszystkich na czele z księdzem dziekanem, naszymi seminarzystami, diakonem i was, którzy tutaj gromadzicie się i z Lubawy, i także z ziemi lubawskiej. To miejsce, drodzy bracia i siostry, wybrał Pan Bóg. O to miejsce możemy dbać bardziej lub mniej, ale ono już zawsze pozostanie w historii, można powiedzieć nawet nie tylko w historii Kościoła, ale świata. Ponieważ są takie miejsca, które Pan Bóg wybiera, naznacza i od nas zależy, co w tym miejscu zrobimy, w jaki sposób je wykorzystamy. I gromadzimy się w tych lipach przez wiele set lat już. W trudnych okresach, szczególnie w okresie zaborów, były zakazane procesje, były kult, kult Matki Bożej y, niszczony i dlatego też trochę przez jakiś czas zostały zaniechane niektóre praktyki. Także potem w czasie wojny, również w czasach komunistycznych i teraz w tym czasie, bo może czasami się dziwią niektórzy, że tyle uwagi, a także pieniędzy poświęcamy na to miejsce. Ale Pan Bóg coś nam chciał po pierwsze powiedzieć przez to, że wybrał to miejsce tutaj na ziemi lubawskiej, a po drugie nieustannie z tym ludem, który tu mieszka i który się gromadzi, chce dokonać wielkiego dzieła, bo przez lud Boży, przez Kościół Bóg zbawia. Dzisiaj chcemy rozważać tajemnicę radości. Najpierw oczywiście Tę tajemnicę radości Maryi, bo ona, jak się modlimy do niej, mówimy przyczyną naszej radości. Dzisiaj wybraliśmy specjalnie te czytania i widzieliście, że pod tym kątem są one właśnie przygotowane specjalnie na tę mszę świętą. I orędzie fatimskie, chociaż ono miało charakter pokutny, ale na pewno zawsze człowiek, który wezwany do nawrócenia, stara się pokutować, korzysta z sakramentu pokuty, później ma wielką radość, że dostąpił miłosierdzia Bożego. Także to y, objawienie w Fatimie było przyczyną radości także dla całego narodu portugalskiego, szczególnie mieszkańców tej okolicy. A dzisiaj także jest przyczyną radości wielu pielgrzymów, którzy tam się udają. Także Ojciec Święty doświadczył radości, kiedy Maryja, Matka Boża Fatimska, go ocaliła. I cały Kościół na świecie, i wszyscy byli szczęśliwi, mimo tragicznych wydarzeń, które miały miejsce, mimo niebezpieczeństwa, że nie przeżyje tego wydarzenia, ale potem ile radości było z tego, że Maryja z tego wydarzenia naszego rodaka wyprowadziła. I dzisiaj, drodzy bracia i siostry, chcemy znaleźć jakby źródło tej radości w Maryi, ale dlatego, że chcemy jako chrześcijanie, którzy myślą o tym, żeby naśladować Maryję, także by mieli tę radość, którą miała Maryja. I dlatego chcemy sięgać do źródeł tej radości. Otóż Pan Jezus, Pan Jezus mówił do apostołów w czasie tej modlitwy w wieczerniku. Mówi, jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. I potem powiedział, to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Pan Jezus objawia tajemnicę miłości Boga do człowieka i mówi, że mnie umiłował Ojciec. Dlatego Jezus jest radosny, że Bóg Ojciec go miłuje, zleca mu pewne zadanie, a teraz On mówi, wy teraz trwajcie w mojej miłości.
I mówi, to wam powiedziałem, aby radość moja była w was. Czyli chrześcijanin zjednoczony z Chrystusem jest człowiekiem radosnym, bo ma radość tę samą, którą ma Chrystus z powodu zbawienia świata, zbawienia ludzkości.
Zobaczcie.
Wydawałoby się, że najpierw patrzyli smutni, nie, bo że Pan Jezus ich zostawił, ale potem wrócili z radością, otrzymując zapewnienie, że Pan Jezus mówił do nich, będzie z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I to miejsce także jest miejscem, w którym masz usłyszeć te słowa wypowiedziane przez Chrystusa, że masz trwać w Jego miłości, w Jego radości. I także święty Paweł w liście do Galatów mówi, że Jezus, siedząc po prawicy Ojca, zesłał na powstający Kościół ducha miłości i wesela. I otóż ten Kościół jest taki sam jak wtedy. Składa się z takich samych ludzi, z takich samych uczniów Chrystusa. Dlatego Jezus, zasiadający po prawicy Ojca, posyła na Kościół, także ten zgromadzony tutaj, lokalny, ten tej ducha miłości i wesela. I drodzy bracia i siostry, kończąc, chcę powiedzieć tak, że smutek, jaki wniosła w dzieje świata Ewa przez nieposłuszeństwo, wiele razy naśladujemy to nieposłuszeństwo Ewy. Maryja, Maryja, trzeci raz może powtórzę, będzie słychać. Maryja zamieniła w radość ten smutek Ewy przez uległość. Dlatego Kościół zaczął jej oddawać cześć jako przyczynie naszej radości. I dzisiaj także radujmy się obecnością Maryi, która wstawia się za nami, a także to trwajmy w tej radości, którą obdarował nas Jezus Chrystus na zawsze, cały swój Kościół w tym sanktuarium, aby kształtowali swoje życie według jej wzoru. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkie matki, szczególnie za te, które spodziewają się potomstwa, za te, które pragną potomstwa, aby Maryja pomagała im w wypełnianiu ich powołania do macierzyństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się także za rządzących państwami, szczególnie za nowo wybranego prezydenta, także za rząd, za wszystkich, którzy są odpowiedzialni, aby służyć innym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmij dary weselącego się Kościoła i, uczy, i użycz wiecznej radości wiernym, którym dałeś wszelkie dobra w Chrystusie Zbawicielu, narodzonym z nienaruszonej dziewicy, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Twojej umiłowanej córce, Najświętszej Maryi Pannie. Jej błogosławione narodzenie zwiastowało radość całemu światu oraz dziewiczego łona wydała nam światłość niosącą wesele, a pokorne jej życie opromienia wszystkie kościoły.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. I o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Anną, świętym Janem Pawłem drugim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
Chrystus. Wielbię chciał wejrzeć z nieba na sługę uniżoną, we mnie oto wszyscy ludzie, modlitwach błogosławiony. On, który przez pokolenia pozostaje miłosierny, wobec tego, komu służy i chce zostać Jemu wierny. On, który słową zajawia, gdy wyniosłych sercu niża, każdy zamiar może zburzyć, którą on uniża.
Mocy Jego objąć władzę, a wydźwignąć pokornego, wszystkich głodnych zaspokoić, wodę wstrząsu Twoja mego.